Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie w kolejnym odcinku typowo tamizowym. Na samym początku oczywiście chciałbym Was serdecznie przeprosić za moją nieobecność. <laughs> Nie mogę obiecać, że to się nie powtórzy. No często tak bywa, że wypady są nietrafione. Pojechałem w kilka nowych miejsc. Wyszło jak wyszło, nie było na tyle materiału, żeby dla Was coś nagrać. Pojechałem też na kopanie komercyjne. Miało być detecting, miało być super pola, miało wychodzić cuda wiławianki, a sami zobaczycie, ile tego udało mi się nagrać, także nie przestraszcie się ilością tego materiału. W tamtym tygodniu również odwiedziła mnie rodzinka, była siostra ze szwagrem, serdecznie pozdrawiam siostrę Iwonę i szwagra Andrzeja. Zwiedzaliśmy Londyn, więc tego czasu na poszukiwania było naprawdę mało, więc no czasem tak bywa. Co chciałem jeszcze powiedzieć? W tym odcinku również będzie konkursik, czyli zgadnij, ile to waży, bo w końcu wywiozłem złom do recyklingu, także sami zobaczycie, ile hajsów wpadło, a było lepiej niż w tamtym roku, także mega się, mega się cieszę. Także to będzie też konkursik, coś tam będzie do wygrania, to już w dalszej części materiału się wszystkiego dowiecie. Standardowo oczywiście przypominam, że na hasło MANIEK w sklepie Odyńca.pl znajdziecie zniżkę, czyli darmową wysyłkę na terenie Polski. Link do sklepu znajdziecie poniżej. Przypominam, że wakacje tuż, tuż, więc może warto zakupić sobie jakiś wykrywacz do wody, jakieś sito, może jakiś mały wykrywacz taki do nurkowania na wakacje. Wpadajcie, odwiedzajcie. Pamiętajcie o haśle MANIEK. No i standardowo przypominam o subskrybowaniu tego kanału, komentowaniu, lajkowaniu, kliknięcia tego dzwonka, aby Was nic nie ominęło. Już małymi kroczkami zbliżamy się do 55 tysięcy, więc mam nadzieję, że po tym odcinku już będziemy mieli 55 tysięcy. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. Miłego hejka. No i zaczynamy poszukiwania. Dzisiaj standardowo przy takim pubie. Już tutaj kilka rzeczy fajnych wyszło. A tutaj teraz na oko taka oto biżuteria. Co my tu mamy? Dziadostwo. Niestety. Dziadostwo, <laughs> kurwa. To już kilka razy wyszło takie dziadostwo. Już mnie tutaj taki sygnet fajny kiedyś znalazłem i też się cieszyłem. Skakałem prawie z radości. O mało co nie przepłynąłem Tamizy wpław. A to tylko był zwykły miedziany, dziecinny pierścioneczek. I tym razem kolczyk. Choć wiem, że tu złotko wyszło. Kuba tu znalazł fajne złotko. Dobra, lecimy, szukamy dalej. Dopiero woda zaczyna powolutku odpływać, więc jest trochę czasu. A dziś po pracy relaks. Dawno, kochani, nie było nagrywania komercyjnego z pola. A my dzisiaj tu mamy pięknego Rzymianina. Widać głowę radiata w koronie, także taki nawet w miarę czytelny. Jest ze mną dzisiaj Kądziu.
Kądzia tam znacie, chodził kiedyś ze mną dość często. Teraz jak takie dwa dinozaury żeśmy przyjechali do bandyty na kopanie. No i zobaczymy, co wyjdzie. Kądziu ma już dwa, ja mam kawałeczek jeszcze fibuli, później wam pokażę. A teraz skupiam się na drzymkach. Może jakiś denarek wpadnie albo coś w lepszym stanie. Słoneczko już na Tamizie powoli zaczyna zachodzić. Ja dzisiaj się wybrałem na takie popołudniowe wykopki na Patnej. No i co mam powiedzieć? 3 monety, 4 monety i nic więcej. Aż w końcu coś takiego wyskoczyło. W początku myślałem, że to jakiś hamerek, może Rzymek, ale druga strona. Nie wiem, do czego to było przytwierdzone i co to właściwie było. Ciężko tu stwierdzić. Jak tak sami zobaczycie, to tak to fajnie wygląda. Nie wiem, popatrzę w domu, porozkminiam, co to mogło być. Ciekawe miejsce. Tutaj kiedyś w ogóle na Patnej to zaczynałem swoją historię, a przy tym murku tutaj, przy tym właśnie o tym znalazłem swoje dwa pierwsze Rzymki z Tamizy. No nic, poszukamy, woda jeszcze schodzi. Co dzisiaj wyjdzie, zobaczymy. A jak nie, to będę miał kolejny jakąś dawkę materiału dla Was. Wróciłem w zasadzie w to samo miejsce, w którym wyskoczyło to coś. To coś przypominającego hamerka. Po dłuższej takiej analizie gdzieś stwierdziłem, że to mógł być jakiś kawałek pierścienia. Zobaczę, może to zarejestruję. A tym razem taka oto zabaweczka, kółko pewno od jakiejś armatki może. O, ty Kuba, zobacz, leży drugie. No, słuchajcie, jest ze mną Kuba oczywiście. Kuba ze mną dzisiaj poszukuje. I zobacz, tu leży, widzisz? Patrz. Tylko gdzie teraz armatka jest? Może gdzieś tu armatka leży jeszcze. No nic, poszukam. Dwa mam kółeczka. Jeszcze 4 i będę miał wehikuł. Zaczynamy. Tango Milonga. Co wypuczą dzisiaj te Ubery? Zobaczymy. No pierwsza monetka już dzisiaj wpadła. Konkretna. Proszę bardzo. Mamy starego funcika na dzień dobry. 1 pound. Który to rocznik? 83. Pozdrawiamy na dzień dobry, 83. Proszę bardzo. Taki stary funcik. W miejscu dobrze przeszukanym w zasadzie. Dużo tu żeśmy czasu spędzali, ale nadal wychodzą fanty, bo te Ubery hybrydowe, no, czynią cuda. Te fale tak tutaj mielą ten brzeg, że po prostu masakra. Wypukują nawet rzymskie monety. Ostatnio Marcin znalazł Rzymka, Kuba znalazł Rzymka. Ja też tu wtedy ostatnio Rzymka znalazłem, także trzeba tu się spędzić chwilę, poszukać, może coś więcej wypukały. Kochani, przy samym mureczku, można powiedzieć, to nie murek, tylko po prostu takie coś, co odsłoniło. Wyskoczył mi token, medal. Tutaj mamy napisane The Independent British Freedom Champion, jakoś tak. I tutaj mamy jakiegoś gościa. Ja już to w internecie sprawdziłem, ale oczywiście 1800 chyba 10 rok. Pierwszy raz taki token w ogóle widzę. Token, medal. Także fajna znajda, ciekawa znajda. <laughs> 1810. Po raz kolejny z tego miejsca już wychodzi jakiś dziwny tokenik, chyba już trzeci mój. Także cieszę się ogromnie, że coś ciekawego wpadło. Coś nietypowego, coś, co mogę Wam pokazać. Za chwilę zrobię fotosesję. No i co? Przeszukuję tu tą puczkę. Może więcej takich monet zalega. Tym razem koło tego tokenu medalu dołeczek obok, można powiedzieć. Elefant. Elliot. Elliot, a nie elefant Maniek. Ale to słoń jest. Sami zobaczcie. Wytrzemy to spodenie. Myślałem, że tu pisze The Elephant. A tu mamy The Elliot. Tak szybko chciałem, ale to jakaś, widzicie, zawieszka, wpinka, broszka. Do czegoś było to przymocowane. Fajna, fajna znajda. Pozłacana. Ze słonikiem. Odznaka jakaś. No nic. Pyk do sakwy i szukamy dalej. No i stamtąd przenieśliśmy się właśnie na drugi brzeg pochodzić. Marcin tam został, ja z Kubą przeniosłem się tutaj na starą miejscówkę, gdzie ostatnio tak fajnie posypało fantami, tyle srebra. No jak na razie dzisiaj cisza. Pierwsze jakieś znalezisko, które jest godne odnotowania. I tutaj nie wiem, czy to był jakiś dress hook, czy jakaś zawieszka. Nie wiem. Taki haczyk. Widać, że to było do czegoś mocowane. Ale coś fajnego. No, coś takiego tylko wyszło. Tak jak mówię, ostatnio byłem i sypało fantami, tak dzisiaj cisza i spokój. Nie ma nic. Ale jeszcze dzień się nie skończył. Tamiza potrafi na do widzenia pokazać swoje oblicze i zasypać fantami. Także zobaczymy, co jeszcze wyskoczy. Chwileczką wpadło współczesne 20 pensiaków, a teraz taki oto fragles hinduski. Słoń z trąbą. Sami zobaczcie. Hindusi nie wierzą chyba w tego, że słoń powinien mieć trąbę do góry, aby przynosił szczęście. Im zawsze zwisa, tym hinduskim słoniom. Wywalone po prostu mają na to. No, także taki mosiężny hinduski fragles. Bierzemy go ze sobą. No i mamy monetkę. Kurde, słuchawki by mi spadły z łepetyny. Fajna, duża moneta, przykryta jakimś ołowiem. No, ale sami zobaczcie, jaka moneta. Skąd ona jest?
Patrzcie, 1900. Nie wiem, który rok. Ale tutaj mamy 5 ore, 3 korony. Fajna, fajna monetka. Postaram się ore. Już nie pamiętam, skąd to ore jest. Czy to Norwegia? Lefok. Nie umiem tego przeczytać nawet. Nie wiem. Wstawię wam to w filmie pełen opis tej monetki. Nie będę tu nic dukał, ale na pewno 1900 któryś roczek. Piękna moneta. Zabieramy. Kończyłem poszukiwania. <laughs> Siedzę na murku i widzę, jak dwóch gości zachrzania z karnistrami. Mówię, o co chodzi? A tutaj słuchajcie, łódeczka i skończyło im się paliwo. I teraz jestem ciekawy, jak oni tam dojdą. Dajcie chwilę. Widzę, idą chłopaki z paliwem. No idzie, idzie kolega. To będzie ciekawe teraz. <laughs> Co za historia, zobaczcie, gościu tam w adidaskach. Ale mają farta, że mieli ten przypływ. Przyszedłem po pracy na Tamizę, a to sami zobaczcie, co się stało. Te kurczaki już tak porosły. Tak wiem, dla wszystkich ornitologów z mojego kanału, tak wiem, to nie są kaczki, to są gęsi. Ale ja po prostu będę mówił kaczki, tak czy siak. Dla mnie to kaczka, kaczka czy pies, jedna świnia, jak ja to mówię. Ale zobaczcie, jak już podrosły. Minęło 2 tygodnie, a one kurde rosną jak na drożdżach. Widać, Tamiza sprzyja i te wodorosty. No i mamy chyba jakąś biżuterię. Taka puczka, wypukane tutaj. Na razie, jakby wam powiedzieć, z 20, 30, 40 pensów. Jakoś tak w drobnych. Ale w końcu coś tu wyszło. I to chyba pierwszy raz biżuterię mam tutaj z tego miejsca. Zaraz to zobaczymy. Wygląda na sreberko. Jakaś obrączka. Dajcie chwilę. Przetrę i zobaczymy, czy są jakieś znaczki, punce i temu podobne. Także poczekajcie chwilę, zaraz to przetrzemy i będę widział. Kurczę, ciekawy jestem. Widać, że to jakaś męska obrączka.
Srebrna, proszę bardzo. Wpadło sreberko po pracy. Słuchajcie, jestem dzisiaj po 9 godzinach pracy. Postanowiłem sobie na 2 godziny przyjechać tu na Tamizę, blisko pracy. No i co? Opłacało się, jest sreberko. No pokaż tu ładnie. No, 925, srebrna obrączka męska. Także dzionek uważam za zaliczony już. <laughs> Jest srebro po pracy, jest dobrze. A to dopiero początek mojej przygody dzisiaj. I mamy kolejną monetkę, starszą monetkę. W ładnym chyba stanie, bo z takiego czarnego, o, widzicie, mułu wyszła. Ja już widzę, co to za monetka. Dawno nie było, ale w pięknym stanie, słuchajcie. Jedna, druga pensa. Obrócę się trochę, bo wiatrzysko wieje, więc żeby wam tutaj nie dmuchało. I który to mamy rocznik? Może będę widział. 71. Pozdrawiamy, 71. Dawno nie było chyba tego rocznika. Także piękna monetka z czarnego mułu w pięknym stanie. Bierzemy. Tu mamy fajny sygnał na żywo. Chciałem z wami go podjąć. Może się coś uda fajnego wykopać. O, fajny sygnał. No fajny, bo monetka, ale destrukt. Spróbujemy jeszcze raz za chwileczkę. No i na razie same kawałki ołowiu, kawałki miedziuszki, aż w końcu Elunia młodziutka, piękna monetka. Tak jak już wam wielokrotnie mówiłem, uwielbiam te monety. 1958. Half penny ze stateczkiem i tu mamy, proszę bardzo, młodziutką Elżbietę. Ja mówię Wiktoria, nie wiem czemu ja się tak... Wiktoria, Wiktoria, to Elunia przecież jest. Proszę bardzo, piękna monetka. 58. Pozdrawiamy. Wczorajsze przygody zakończyłem monetą half penny. Krótka drzemka, 6 godzinek. Jestem z powrotem na Tamizie, żebyście nie mówili, że próżnuję. Na dzień dobry moim oczom ukazała się taka biedokieta tak zwana. Kawałek miedziuszki, łańcuszek, od czego nie wiem, ale miedź to miedź, zbieram. Bo jak w tym odcinku zobaczycie, w końcu się zabrałem za miedziuchę i ją sprzedałem. Także będzie dla Was challenge, jak co roku, zgadnij ile. Zapraszam na koniec, tam zobaczycie, co udało się wytargać, ile tego, znaczy co udało się, ile się udało sprzedać, ile udało się zarobić. Tam na końcu zobaczycie, ile udało się zarobić za tą miedziuchę. Także zapraszam. No i do tego będzie konkursik. Dzisiaj biednie ze znaleziskami. Tamiza znowu nas oszukała. Nie odsłoniła tyle, ile trzeba.
Dwa tandetne telefony. Nokia i iPhone'ik, ale iPhone'ik to sami widzicie już. Tu z niego to już raczej szału nie będzie. Kolejne telefony z Tamizy. Plus do tego token. Token z numerem 6, już taki 6 albo 9, już nie pamiętam, chyba szóstka to jest. I tutaj z tyłu w pięknym stanie, bo leżało w czarnym mule. I to, co było w czarnym mule, no to zobaczcie, świeci się jak złotko. RNW. To jest taki token do maszyny, jakiś pewno na żetony do gry, czy coś w tym stylu. No, także takie coś plus dwa telefony. Kolejne z Tamizy. Zobaczymy, co jeszcze Tamiza tu odsłoni. Tak jak mówię, wali trochę w kulki, nie chcę odsłonić więcej, więc zobaczymy. Może coś jeszcze wpadnie, to Wam pokażę, a jak nie, no to co, będziemy się widzieli już na podsumowaniu. Obok tej monety w tym czarnym mule wyskoczyło jeszcze jeden pens. No i co? Jakaś zawieszka England. O kurde, panie i panowie, czyżby to już był ten czas, że mnie nawiedziła kostucha? Ja pierdzielę, czy to może jakiś kapłan jest? Nie, to nie kostucha. Kostucha by miała kosę, a tutaj to po prostu jakiś mnich Shaolin. <laughs> Dobra, szukam tu, skoro takie jeszcze fanciki wychodzą, to skupię się tu chwilkę. Już miałem kończyć, ale jakimś cudem udało nam się przedostać jeszcze na Vauxhall. Tu co ostatnio byłem i znalazłem tego fajnego, ten fajny medal. No i też niedaleko tego medalu właśnie wpadła spinka do mankietu. Calutka, kompletna, sami zobaczcie. Jeszcze tu jakieś ma zdobienie, ale jakiś kwiatuszek z jednej, jak i z drugiej strony. Piękna, ozdobiona spinka do mankietu. Jak stara, tego nie wiem. Ale fajna znajda. Jeszcze tutaj się skupimy, trochę czasu jest, bo woda zeszła do najniższego stanu. Ale jeszcze można pochodzić. Tutaj o policaje se płyną, a niech se płyną. A jeszcze, słuchajcie, nie poddajemy się, nie poddajemy i wychodzą fanty. Taka drobinka, tylko żebym nie zgubił. Już wam pokazuję. Miedziany hamerek. Rose Farthing z Tamizy. Kolejny, czytelny. Różyczka z jednej strony. Tutaj mamy tą koronę z tymi sztyletami. Prawdopodobnie Charles albo James. Tutaj ciężko już będzie ustalić, nie widzę tych napisów otokowych. Ale jest hammer, 1600 rok. Także miedziany hamereczek z tych kamyczków. No, Dobrze, coś jeszcze zostało. Warto to pognębić, to miejsce. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, czas zrobić porządki w ogródku i wywieźć ten złom. Wiem, że lubicie tą zabawę. Zgadnij, ile tego było, także serdecznie Was zapraszam. Za chwileczkę ja to wszystko poważę. No i zobaczymy. Sam jestem ciekawy, ile udało się uzbierać ołowiu. Tu mamy całe wiadro ołowiu, do tego takie tam płaty. Osobno to muszę wszystko poważyć. Tutaj kolorek, do tego taki jeszcze kolorek, jakieś rury, kombinacje jakieś alpejskie, wszystko tu jest. Tam jeszcze w tym są, w reklamówce też jest miedziucha, kolorek tak zwany. No i co, to wszystko teraz poważę. Zobaczymy, ile tego się udało uzbierać. Was oczywiście serdecznie zapraszam do zgadywania, ile było łącznie kilogramów. Tu będziemy wszystko po prostu ważyć, tak jak teraz to widzicie. Zważę to, a waszym zadaniem będzie powiedzieć, napisać w komentarzu. Damy, jak to można powiedzieć, dwa po przecinku, czyli podajemy łączną wagę tego wszystkiego, ile tutaj się to znajduje. No i osoba, która będzie oczywiście najbliżej albo poda jako pierwsza poprawny wynik, wygrywa i tutaj będzie niespodzianka. Zobaczymy, czy to będzie... A, już nie będę zdradzał. Coś na pewno wygra. Także serdecznie zapraszam do zabawy. Piszemy w komentarzach, ile łącznie tego było. Ja teraz to wszystko poważę, tak jak już mówiłem, pojadę na złom, sprzedam i sam jestem ciekaw. Dobra, zaczynamy zabawę. Już się zabieram za ważenie. Wiadro już puste, przyjechałem właśnie ze skupu złomu, sprzedałem cały złom, ale gdzieś tam padają też pytania: Maniek, po co to robisz, czy to w ogóle warto zbierać ten złom, czy nie warto, czy to się opłaca. Słuchajcie, ja uważam, że się opłaca. Za każdym razem i tak się schylam po te sygnały, biorę ten kolorek, tą miedziuszkę ze sobą. Co mnie tam to wziąć, po prostu do plecaka wrzucić i przywieźć do domu, złożyć na ogródku. Uważam, że warto. Dlaczego nie? 1000 złotych? 1000 złotych za sam złom drogą nie chodzi. Dokładnie 184 funty. Tyle udało mi się tym razem zarobić na sprzedaży tego złomu. To jest jakieś 920 złotych. Za to, że po prostu przytargałem to, posegregowałem, odłożyłem do wiaderek i pojechałem, zawiozłem. Także ja uważam, że warto. A co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzu. Co do tego jeszcze konkursu, to przypominam, piszemy po prostu dwie cyfry po przecinku, ile łącznie było kilogramów tego złomu, a ja dla Was rozlosuję w następnym odcinku niespodziankę. Serdecznie zapraszam do zabawy. A teraz zapraszam Was serdecznie na podsumowanie. Zobaczymy, ile tym razem udało się zebrać ołowiu i miedziuszki, aby zarobić w kolejnym razem takie oto piękne banknoty. Zapraszam na podsumowanie. Dopiero co wywiozłem ołów z Tamizy z kolorkiem, a tu kolejny, zobaczcie sami, taki placek ołowiu.
Do tego takie oto wykopane kawałeczki ołowiu. No i kolorek. No i zaczynamy od nowa zbierać. Grosz do grosza, a zbierze się kokosza. Mam nadzieję, że tym razem będzie jeszcze lepiej, a Was zapraszam teraz na podsumowanie tych lepszych znajdek. Mamy podsumowanie od destruktów. Nie ma tego zbyt wiele, bo nie byłem w centrum, ale za to mamy też monety współczesne. Troszkę ich wpadło. Mamy eurocenty, ore, Szwecja, halfpenny baba na wozie, halfpenny stateczek, jedna druga pensa, jeden stary funcik, także parę monetek takich współczesnych plus nieobiegowe wpadło. No i tutaj mamy tak, guziczków, sporo tych guziczków z Tamizy, klamerka, trzy koła od wozu, brakuje jednego do rydwana, albo zapasowe może być, cztery kuleczki, fragles z Tamizy, tak jak mówiłem, przytargałem tego fraglesa. Tutaj jakaś pierdółka, zawieszka ze słoniem, psia zawieszka, dwie czcionki, jedna literka W, a druga chyba U. Tutaj to coś, co pokazywałem Wam w filmie. I tutaj to nie wiem, co to był, czy to zwykły jakiś po prostu haczyk do zawieszania czegoś. Nie wiem, jak stary to jest, nieważne. Spinki do mankietu, nabijka jakiegoś tam mnicha, kolczyk tandetny. Mamy tak, obrączkę miedzianą, obrączkę srebrną, 2,2 grama srebra. Obrączka jest to męska. Do tego mamy tak, Rose Farthinga, tokena, tego już kilka razy takiego tokena udało mi się gdzieś wykopać. Także widzieliście go już wcześniej w poprzednich odcinkach. No i tutaj jest mega, mega fajna ciekawostka. Jest to medal z 1810 roku. Pełen opis oczywiście tutaj tego medalu będziecie widzieli na dole albo w filmie, zobaczymy. Ale fajny, naprawdę w pięknym stanie. No i takim, można powiedzieć, rodzynkiem z tych wszystkich wypadów jest ta oto malutka taka pierdółka. Słuchajcie, tu jest ciekawostka, powiem Wam szczerze, jestem w szoku. Leżała chyba u mnie około 2 tygodni na biurku. W końcu się zebrałem, wysłałem zdjęcie do archeologa. No i moje zdziwienie, naprawdę mega, jak archeolog napisał do mnie, że jest to ciekawy przedmiot. Jest to odznaka, słuchajcie, odznaka przypominająca średniowieczną monetę, pochodzi z XIII-XIV wieku i ta odznaka nawiązuje do znanej średniowiecznej praktyki noszenia takich właśnie odznak w celach magicznych, mających na celu przyciągnięcie bogactwa dla osoby noszącej. Także no nic innego nie pozostaje mi tylko wrzucić ją do portfela i może jakieś bogactwo w końcu się do mnie uśmiechnie. <laughs> Także naprawdę ciekawa, ciekawa pierdółka. Tak jak mówię, chciałem ją na początku zlekceważyć, ale w końcu wysłałem ją do archeologa i taka oto ciekawostka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza, łapki dla lepszego zasięgu, oczywiście subskrypcji. Ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!